Otwieram dyskusję.
My nawet 5 minut nie powinniśmy się zastanawiać się nad tym, kto podjął taką decyzję o wygaśnięciu mandatu. Dlatego, że ja nie jestem nawet władzą w kompetencji. Niech pani zobaczy, jak prawnik, pani radna, wypowiada się po orzeczeniu sądowym. Nigdy nie powie, że sąd miał błąd, czy tam źle wydał. On powiedział, mogę się nie zgodzić z tą opinią, ale to jest moja prywatna opinia. Nigdy nie zarzuci sądowi, że źle wydał. Sąd jest niezawisły. To, co pani podkreśliła, że sądy są skorumpowane, czy tam inne rzeczy, to ja zostawiam to polityce wyższej. Ja jestem tylko biednym, skromnym mieszkańcem Sokółki, który patrzy na całokształt naszego praktycznie miasta poprzez pracę burmistrza. Chciałbym powiedzieć tutaj to, co pan Kułakowski tutaj podruszył sprawę ewentualnie Eurosokółka. No faktycznie to nie powinniśmy mieszać tej sprawy z tym wykroczeniem pana burmistrza, ale to też rzutuje na całokształt pracy pana burmistrza jakby jako zarządcy.
Co pan dostał? Czekoladę, flaszkę, nie przeszkadzam. A on oczy wytrzeszczył i mówi, to pan jako były stróż prawa i nie wie o przepisach? Nie, bo ten przepis się zmienił. Osiągnięcie korzyści osobistej dla mnie oznacza coś innego. Co on osiągnął? Satysfakcję? To jest korzyść osobista? Jaka to jest korzyść? Pośmiewisko. Proszę Państwa, na sali trochę już wyszło pedagogów, nauczycieli. Jak mamy pracować z młodzieżą? Bo ja jako prezes Polskiego Czerwonego Krzyża jestem w rozterce. Co powiedzieć młodzieży? Na czym polega wolontariat? Na czym? Może mi Państwo nie odpowiecie. Na czym polega wolontariat? Wolontariat polega na pomocy innej osobie. Czy pan burmistrz nie mógł się zwrócić do swego podwładnego, że zrobił to nieudolnie, to fakt, bo zrobił to nieudolnie. Że go podsłuchiwali, nie wiedział o tym i to właśnie jest najgorsze, co mogło być. Ale w takich rzeczach powinien się zwrócić do podwładnego, tym bardziej, że podwładny w ramach prawa mógł pouczyć, nie było to przestępstwo.
I na dzień dzisiejszy, jeżeli pan spojrzy na to, że człowiek stojący na samym szczycie hierarchii władzy, którym jest burmistrz, na którego wszyscy ludzie patrzą, stosuje prywatę, bo to jest prywata. Jeżeli pan mówi, że każdy może zadzwonić do pana burmistrza, okej. Ja to osobiście nie mam telefonu pana burmistrza, ile razy wejdę na urząd, nie ma telefonu prywatnego do pana burmistrza. Ja wiem, że to była rozmowa z pana Stasia do Krzysia.
To telefon służbowy, proszę pana, nie prywatny, ale proszę.
Tak, to była, ale nie każdy ma, panie przewodniczący.
Jest w internecie, pan wejdzie na stronę internetową, jest.
Jeżeli... Dobrze, jeżeli to była rozmowa prywatna nawet między Stasiem a Krzysiem, mówię, ja nie polemizuję z wyrokiem sądu. Tylko ja jeszcze raz panu podkreślam, Jeżeli pan by zadzwonił do komendanta policji w takiej sprawie w Sokółce, daję panu rękę uciąć, że komendant w ciągu tygodnia poleciałby. W ciągu tygodnia.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie stwierdzenia wygaśnięcia mandatu burmistrza Sokółki? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. W głosowaniu brało udział 19 radnych. 4 radnych głosowało za, 5 radnych się wstrzymało od głosu, 10 radnych było przeciw uchwale. Uchwała nie została podjęta. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad.